Cieszymy się, że wszyscy tak tłumnie przybyli, by być razem z nami w tej radosnej chwili. Jednak nim nastąpi pasowanie, pierwszoklasiści muszą złożyć ślubowanie.
Moja siostra w piątej klasie, w trzeciej klasie jest mój brat, a ja jestem uczniem pierwszej, bo mam tylko 7 lat. I tak sobie obiecuję od początku równy krok. Muszę przejść do drugiej klasy, mam przed sobą cały rok.
Być starszym to marzenie dzieci, a przecież czas tak szybko leci. Mija godzina za godziną, nim się postrzegłeś, czas upłynął. Nareszcie bije ta godzina i każdy uczniem być zaczyna.
Z mamą i z tatą przez cały rok szkolny z pewnością przejdziemy wytrwale i choć nas czeka pracy niemało, to nie martwimy się wcale. Do tego pomagać cierpliwie nam będzie kochana pani zawsze i wszędzie.